Witam. Słuchajcie, pokażę wam, jak przygotowuję rodzinę do tego, że podkładam im tą ramkę, nie? Więc działamy od razu, bez zastanowienia. <clears throat> Bo to kilka rzeczy będzie wam do pokazania. Jedziemy, nie? Jedziemy z tym od razu. Każdą rodzinę dzisiaj będziemy przeglądać, praktycznie dużo dzisiaj i tak się zebrało, nie? To tak czasami jest w takim właśnie robieniu, że to się czasami czegoś nabierze dużo. Słuchajcie, tu mam fajnie, bo ja tu u góry nie mam ramki odbudowanej, widzę, przez pszczoły. I to już wszystko załatwia. To już wszystko załatwia. Nie? Chyba. Chyba mam takie coś. I czasami po prostu nie trzeba tego ściągać. Tak, tu mają rameczkę od samą tyłu. Nie musimy nic grzebać. Tak się udało. Nie? Tak się udało, słuchajcie. Że tu zaczęły jakiś coś tam zaczątek robić. Ale no dobra, nie? Nie trzeba. Ona jest od razu jaka druga od tyłu. Więc tak będą robione. One sobie to wszystko ugrzeją. Ja może to nawet włożę jako trzecią, żeby miały łatwiej. Tu zobaczymy, co tu zaczęły klecić. Dobra, zrobiły tylko taki języczek miodowy. Dobra. Więc strzepujemy ją tu na szmatkę, tą pszczołę. Tu ten języczek to możemy zostawić, może jakieś inne dostaną pszczoły, będą go dalej robić. Nie? Dobra. I teraz co tu się odwaliło? Tu pogrubiły na bardzo grubo. W tej chwili jak one mają tak miodowo, nie? Zobaczcie, jak zbierają. Mają tak grubo, nie? Tu już jest zasklepione, a tu nadal zbierały. Próbujemy im zrobić nawet taki miszmasz trochę, że ten bardzo pogrubiony plaster damy na sam tył i niech to sobie pogrubiają już do ściany, nie? Tak, zrobimy to tylko na potrzeby właśnie, że ten. Ja tak często robię, o, dosunę do ściany. Tu sobie zrobię już od razu miejsce jakieś. I tak ciężko to wyszło, o, ta ramka też krzywo wisi. Nie? Dobra, spróbujemy się przekopać bardziej do środka. Tu mi się zrobi taka, o, przestrzeń trochę krzywa. To nic. Trochę jak im się to poprzerabia, to nie ma jeszcze... Tu jest jeszcze ramka. O, tu będzie łatwiej, słuchajcie. Tu będzie łatwiej. Ja im tu dużo dałem, bo ja tu coś robiłem ostatnio. O. Tu już się ładnie uwiązywały, ale to nic. To nic, one tu dostaną po prostu.
Dostaną tutaj tą larwę. Dobra, i słuchajcie, to będzie jeden filmik, ja wszędzie będę robił bardzo podobnie, więc to nie ma żadnego znaczenia. Podchodzimy do tej mojej Włoszki, nie? Jedziemy. Idziemy zobaczyć, czy są jajka. To jest właśnie, że musimy mieć kilka takich rodzin wytypowanych, że przez tą noc to gdzieś któreś nam zrobiły jajka, żebyśmy wiedzieli, że to jest, nie? Gdzieś. Dobrze. Chcemy tą naszą rameczkę tutaj. Tak. Wyciągamy lekuchno. O, popatrzmy. Oj. Coś ciągną ten plasterek. No ale, a tu? No, jeszcze tu jajek nie ma niestety. Może trzeba będzie poczekać jeszcze jeden dzień. Są jajka, są. Słuchajcie, haha, po tej stronie. Jest dosłownie kilka jajek. I to nam wystarczy, nie? Trzepujemy tą pszczółkę. Możemy sobie pomóc jakimś listkiem, jak ciężko idzie, żeby to matki nie zabrać, nie? To jest to. I chodziło nam o te kilka jajek, słuchajcie, nic więcej. Nic więcej. Gdzie jest ta mateczka? Nie widać jej. Więc mamy samą pszczółkę. Muszę mieć coś konkretniejszego. O! Mam taki listek. Jedziemy z nim, nie? No, zmiatać. Zmiatać mi stąd. O! Dobra. Jest ok. Ważne jest to, żeby tej matki stąd nie zabrać, nie? To jest podstawa. Że musimy to wiedzieć, czy mamy tą matkę na tych ramkach, czy nie. To jest dla ludzi, widzę, też kłopot, ale no to muszą to ogarnąć w końcu kiedyś, no. Dobra, mamy kilka tych jajek, to jest super. Mamy na tych języczkach, co jeszcze dobudowały sobie przez noc. Mamy to, nie? Dobra, pędzimy szybko, pędzimy. Pędzimy, żeby tych jajek nie uszkodzić. Przez to, że je schłodzimy i tak dalej, nie? Dobra, mamy na tą naszą wieżę. Ja tam sobie zrobiłem już jakimś cudem miejsce, mi to się udało zrobić, tak w miarę, nie?
Dobra. I wkładamy im tutaj gdzieś tak jak ułożyliśmy bardziej po środku, to jest nawet lepiej, że bardziej po środku, bo to ciepło, nie? Idzie. Idzie wtedy. Dobrze. Tu zrobimy sobie tak jakoś. Tak. Tak. A tą damy tak szeroko, damy te tu. O. I niech robią szerokie plastry. Czasami też robię, że daję 9 u góry, a nie 10 ramek. Jak tak jest, to niech tak jest. Jak widać już, że one noszą, słuchajcie, i zbierają tego grubo, że chcą pogrubiać te plastry, to można zrobić 9 zamiast 10, wtedy rozłożyć tą górę szeroką, wtedy jak one, słuchajcie, nawalą do tych ramek, nie? To wtedy ta ramka jest. No i mamy. I mamy i możemy ewentualnie, słuchajcie, w tym momencie przyjść wieczorem, tak jak zrobiłem to pod ulem przed domem, że przyjść wieczorem albo na drugi dzień i zobaczyć zawczasu, czy myśmy czegoś nie sknocili wcześniej, nie? Że gdzieś nie zauważyliśmy jakiegoś matecznika, czy tak jak w ulu pod domem, ja w końcu wydedukowałem to, że po prostu mi się to zdarzyło poprzez to, że w momencie, kiedy ja zbijałem z rójki, chociaż na tę chwilę, dokładając ten czwarty korpus tam, no to w tym momencie zostały jakieś mateczniki rojowe, ja ich nie wyciąłem, myślałem, że je zlikwidują, ale one były już za daleko już były w swoim stadium, no i pszczoły je pociągnęły do końca. No i one też robiły te ratunki. No, ale ja na przykład tutaj zauważyłem, że jak w tym wczesnym stadium tych mateczników rojowych, czyli jest miseczka wypolerowana lub jajko, się to zabierze, no to one to zredukują, nie? I zrobią sobie ratunki, a jak już jest gdzieś larwa, to one pociągną to dalej, więc trzeba to właśnie z tym uważać, bo wtedy widzieliście pod ulem pod domem wczoraj filmik, że jakaś tam matka mi się wygryzła, więc to podkładanie te larw lub jajek, lub jajek na matki typowo, to jest właśnie związane z tym, że my wiemy, co zrobiliśmy wcześniej, nie? Czy nam to usuwanie tych mateczników ratunkowych nam się powiodło. No i to by było to wszystko. Ja po prostu na razie jadę dalej, że podkładam właśnie <clears throat> albo te jajka, albo do tych rodzin, co dzisiaj będę ciął mateczniki rojowe, to do nich będę po prostu podkładał cokolwiek, jakieś jajka, larwy i tak dalej, żeby mieć tą ramkę przedłużającą typowo, a nie tą, co będzie nam tworzyć jako do robienia mateczników na matki, ale oraz przedłużającą, tak? Więc dobra, jedziemy. I życzę miłej pracy.